Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam Was również na taki temat pogadankowy, na tematy perfumowe. Dziś omówimy sobie taki temat jak babcine zapachy bądź perfumy dla starszych panów i tak dalej, i tak dalej. Co ja sądzę na temat tak zwanych babcinych zapachów, dlaczego one się tak nazywają i w ogóle o co w tym wszystkim chodzi. Więc jeżeli temat tego filmu Was interesuje, to zachęcam, aby zostać ze mną dalej. Dla przypomnienia zachęcam, aby kliknąć czerwony przycisk poniżej, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Pierwszy cel to dobić tych tysiąca subskrypcji, także jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to wciskajcie ten czerwony przycisk, żeby pomóc mi w osiągnięciu tego celu. Chciałbym się odnieść jeszcze do mojego poprzedniego filmu. Tutaj możecie sobie go kliknąć i obejrzeć, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Był to film na temat perfum do biura, czy istnieją perfumy do biura i co generalnie ja na ten temat sądzę. Bardzo cieszę się, że była taka zagorzała dyskusja pod tym filmem, dużo komentarzy, dużo różnych sytuacji, które Was spotkały w pracy odnośnie używanych przez Was perfum. Fajnie było też poznać Wasz stosunek do tego, jak używać perfum w pracy, w biurze i generalnie w otoczeniu, gdzie przebywamy ze swoimi współpracownikami. Większość z Was była ze mną zgodna. Myślę, że to fajnie wróży, ponieważ większość z Was ma swoje charaktery, ma swoje ulubione zapachy i generalnie cały czas tymi zapachami podkreślacie swoje osoby, swoją wyjątkowość, także bardzo mnie to cieszy, że nie rezygnujecie ze swoich ulubionych zapachów. Także naprawdę brawo dla Was. No dobrze, no to perfumy babcine bądź perfumy dla starszych panów, dla dziadków i tak dalej. Skąd się w ogóle to bierze i dlaczego w ogóle są takie stwierdzenia? Z moich obserwacji ja zauważyłem, że głównie takie stwierdzenia wychodzą od osób młodych przede wszystkim, ale też od osób, które niekoniecznie mocno interesują się tematyką perfum, ponieważ takie określenie babcinych zapachów bądź dla starszych panów nie figuruje raczej u perfumomaniaków, czyli osób, które mega interesują się światem perfum, którzy zgłębiają tajniki produkcji perfum, tajniki składników, tajniki marek, poszukują czegoś nowego i generalnie mocno siedzą w temacie perfum. Raczej taki termin jak babcine zapachy, bądź dużo ludzi nawet używa takiego brzydkiego określenia jak perfumy dla starych dziadów bądź dla starych bab. Nie używajcie takiego określenia wśród ludzi, w szczególności swoich rówieśników, którzy lubią takie zapachy, ponieważ możecie ich najzwyczajniej w świecie obrazić. Najprościej i najkorzystniej, jak można powiedzieć o takiej grupie zapachowej, są to po prostu zapachy retro.
I nic tutaj dziwnego, ponieważ no takie zapachy były kiedyś. Takich zapachów się używało. Generalnie te zapachy babcine bądź dziadkowe są to zapachy, które były tworzone z konkretnych składników. Kiedyś też nie było aż tak dużego dostępu do mnogości składnikowej, więc też generalnie te perfumy oscylowały między tymi głównymi składnikami, które były po prostu na rynku dostępne. Na przykład perfumy dziadkowe charakteryzowały się nutami takimi świeżymi, kolońskimi, mocno orzeźwiającymi, ziołowymi, drzewnymi, lekko orientalnymi. Generalnie moc i świeżość tych zapachów była, że tak powiem, na porządku dziennym. Natomiast damskie zapachy głównie opierały się na takich cięższych nutach, które były bardziej przyprawowe, bardziej orientalne i generalnie naprawdę dawały po nosach. I to był ten czas, w którym generalnie perfumy męskie od damskich mocno się między sobą różniły. W dzisiejszych czasach tego zjawiska aż tak mocno nie obserwujemy, ponieważ i w męskich teraz znajdują się słodkie i orientalne zapachy, jak również i w damskich. W damskich znajdują się świeże zapachy, w męskich również. Dużo mamy uniseksów. Kiedyś te grupy bardzo mocno się od siebie różniły. Owszem, były świeże damskie zapachy, natomiast królowały i górowały mocne, intensywne wonie po stronie damskiej, natomiast po stronie męskiej kolońskie, lekkie, bardzo wytrawne, ziołowe, lekko orientalne. Także to były takie dwie grupy. I generalnie coś, co charakteryzowało babcine, jak i dziadkowe perfumy, to po prostu takie animalne nuty, czyli mocno takie zwierzęce. Głównie to pojawiało się w damskich zapachach, natomiast generalnie nuty animalne plus takie, można powiedzieć, składniki standardowe, które były dostępne na rynku perfumowym, były po prostu odpowiednio miksowane i powstawały właśnie takie, a nie inne zapachy. Dla obalenia tego stwierdzenia babcinych i dziadkowych zapachów można tutaj rzec to, że na przykład spójrzmy na dzisiejszy rynek perfumowy. W dzisiejszym rynku perfumowym bardzo mocno dominują wszelkiego rodzaju, jeśli chodzi o męskie zapachy, bardzo takie wodne, bardzo powietrzne, lekko takie aromatyczne oraz słodkie zapachy. Bardzo dużo teraz męskich, słodkich zapachów wychodzi. Jeśli chodzi o perfumy damskie, to spójrzmy na rynek perfumowy. Perfumy damskie w większości w dzisiejszych czasach są mocno białokwiatowe. Bardzo dużo perfum zawiera w sobie białe kwiaty, takie jak jaśmin, gardenię, tuberozę, lilie. Generalnie bardzo dużo takich nut kwiatowych, a jednocześnie teraz bardzo modna, popularna grupa zapachowa gourmand, czyli grupa zapachowa, w której głównie znajdują się takie składniki, można powiedzieć, spożywcze, głównie desery wszelkiego rodzaju, praliny, jakieś orientalne desery, generalnie miód, słodycze, bardzo dużo słodkości. Widzicie, omówiłem teraz, jak wygląda dzisiejszy rynek perfumowy w Europie, bo wiadomo, że w krajach arabskich ten rynek perfumowy wygląda zupełnie inaczej, ale chodzi o to, że teraz spójrzmy na to z tej perspektywy, że za piętnaście dwadzieścia lat te nasze perfumy, które my dzisiaj używamy, te perfumy, którymi się zachwycacie, młodsze pokolenie powie, że to są babcine i dziadkowe zapachy. Można generalnie to w jakimś stopniu przyporządkować do tej grupy wiekowej, ponieważ no niestety w tamtym czasie były dostępne tylko i wyłącznie właśnie tego typu zapachy, więc tak naprawdę ludzie nie mieli zbyt dużego wyboru, więc nasze babcie i nasi dziadkowie używali właśnie tych perfum i chwała im za to, bo zobaczcie, w tamtych czasach używali perfum, które nie były tak łatwo dostępne, które były bardzo drogie, a mimo to używali ich. Więc tutaj jak najbardziej szacunek się należy do wszystkich właśnie tak zwanych babcinych i dziadkowych zapachów. Wiadomo, są teraz babcie, dziadkowie, którzy oprócz zapachów retro, których używali kiedyś, używają też tych naszych współczesnych zapachów, ponieważ im również one mogą się podobać i tutaj nie ma nic do tego. W mojej byłej pracy było gro klientów i klientek, którzy używali fajnych zapachów, bardzo charakterystycznych, które są w jakimś stopniu nietypowe i mi się wydaje, że właśnie to jest to, czego właśnie to starsze pokolenie szuka w perfumeriach, czyli nie szukają czegoś, co jest masowe, tylko jednak mimo to szukają tego czegoś wyjątkowego, ponieważ kiedyś te zapachy były naprawdę bardzo wyjątkowe, różniły się od siebie, można by było w jakimś stopniu je odróżnić, a teraz mamy no niestety masówkę, wszystkie zapachy są do siebie podobne i generalnie można powiedzieć, że zlewają się nam ze sobą. Dlatego nie skreślajcie zapachów retro, a tym bardziej nie mówcie, że coś pachnie jak starsza pani bądź starszy pan, bo naprawdę możecie kogoś tym urazić. Ktoś na przykład bardzo lubi ten zapach, a usłyszy od Was taki komentarz. Jedna osoba się przejmie, druga się nie przejmie, ale lepiej powiedzieć, że zapach na przykład nie leży Wam, że generalnie nie jest w Waszym guście i że na przykład czujecie, że to jest taki zapach retro. I wtedy w jakimś stopniu też wykażecie się, można powiedzieć, taką elokwencją i wiedzą, że nie wrzucacie wszystkiego do jednego wora, czyli do babcinych i dziadkowych zapachów. Ja na przykład jestem bardzo ciekawy, jak rynek perfumowy pójdzie dalej, ponieważ no jednak jak widać zapachy się zmieniły, teraz mamy dostęp do naprawdę dużej ilości składników. Myślę, że za te dziesięć, nawet już i piętnaście lat ten rynek perfumowy na pewno będzie zupełnie inny. Zaczną być wymyślane jakieś właśnie syntetyczne różne substancje. Już teraz są wymyślane syntetyczne substancje, które są mega dziwne. Na przykład związek chemiczny I S O E Super, który jest głównym składnikiem i jedynym składnikiem w Escentric Molecules zero jeden, który uwielbiam ten zapach, który jest takim świeżym, ziemnym kadzidłem, który jest naprawdę niesamowity, który u jednych pachnie mocno, u jednych pachnie lżej. Generalnie jest to zapach naprawdę przewrotny, więc ja jestem mega ciekawy, jakich to różnych związków chemicznych nasz rynek perfumowy doświadczy w przyszłości. Także te perfumy, których my dzisiaj używamy, staną się tymi perfumami retro. Używajmy to, co lubimy, ale starajmy się nie nazywać właśnie w ten sposób tych zapachów retro. Ja zapachy retro lubię, nie mam nic przeciwko, ponieważ ja generalnie lubię takie mocne, dziwne i nietypowe zapachy. Masa, że tak powiem, do mnie nie przemawia, więc tutaj no jak najbardziej retro dla mnie jest na plus. Podam Wam teraz takich kilka przykładów, jeśli chodzi o zapachy retro, żebyście mogli sobie bardziej zobrazować to, jak te zapachy pachną, jeżeli nie wiecie, jak, jak te zapachy pachną i co je wyróżniało. Standardowo przesunę się na bok, żebyście mogli na tej mojej białej ścianie zobaczyć zdjęcia, które będę Wam wrzucać zapachów retro. Zaczniemy od męskich. Wymienię Wam kilka pozycji, które są zapachami generalnie retro. Są to zapachy, które mogą być, że tak powiem, młode, jeśli chodzi o rok wypuszczenia, natomiast są stworzone na bazie takich zapachów retro. Zaczynając na przykład pierwsza pozycja to na przykład seria od marki Yves Saint Laurent. To są to zapachy takie, które były taką serią bardziej ekskluzywną i na przykład jeśli chodzi o tę markę, to znajdziemy tutaj zapach taki, który nazywa się Jazz. Jest to taki właśnie świeży, właśnie mocny, intensywny, bardzo taki garniturowy i właśnie, jak ja to mówię, koloński zapach, czyli takie zapachy, które były właśnie kiedyś. Kolejnym zapachem właśnie też z serii od marki Yves Saint Laurent jest zapach Rive Gauche. Też zapach, który jest taki właśnie zbliżony do tego jazza, chociaż bardziej moim zdaniem cytrusowy, ale generalnie dalej w klimacie retro. Dalej mamy z marki Dior Sauvage, ale ten stary Sauvage, on ma taką właśnie też retro nutę. Możecie tutaj śmiało to kiedyś przetestować, bo naprawdę są to zapachy, które nie wszystkim się podobają, bo one są naprawdę bardzo specyficzne. Jeśli chodzi na przykład o markę Chanel, tutaj polecimy na grubo, który zapach, który jest hardkorowy i na przykład Egoist, ale ten czarny. Jak wiecie, z mojego taga perfumowego, możecie go sobie tutaj kliknąć. Moimi pierwszymi perfumami, które zakupiłem, były Chanel Platinum Egoist, natomiast ja tutaj, jeśli chodzi o zapachy retro, wymienię bardziej Chanel Egoist, który jest bardzo mocny, przyprawowy, jednocześnie bardzo, bardzo dziwny. Także naprawdę to jest taki też zapach retro. Jeśli chodzi o Chanel, to na przykład Pour Monsieur też to jest zapach taki, który można powiedzieć będzie podjeżdżał w stronę retro. Cała seria z marki Hermès, która jest w takich wąskich buteleczkach. Tutaj Wam gdzieś wrzucę zdjęcie, jak te zapachy wyglądają. Są to zapachy typowo retro, bardzo specyficzne. Miałem okazję większość z tych zapachów sobie powąchać na lotnisku w Belgii, gdzie tam jest cała szafa Hermès, także naprawdę te zapachy są konkretne, dziwne i naprawdę Robią robotę, każdy jest zupełnie inny i czuć ten po prostu styl i, i ducha retro. To były takie tylko przykłady. Oczywiście takich zapachów retro jest bardzo dużo, natomiast ja chciałem wymienić Wam takie najbardziej popularne marki i najbardziej popularne takie zapachy retro, żebyście mogli śmiało i łatwo je znaleźć gdzieś w perfumeriach, żebyście mogli sobie bardziej przybliżyć grupę zapachową retro. Przechodzimy do damskich zapachów retro teraz i tutaj polecimy z marką Cartier, czyli na przykład zapach Must de Cartier, który jest naprawdę bardzo retro zapachem, bardzo wytrawnym, a jednocześnie bardzo takim pikantnym i ostrym, bardzo konkretnym dla bardzo pewnej siebie kobiety. Bardzo ciekawa kompozycja, bardzo lubię ten zapach. Naprawdę to jest taka właśnie kwintesencja, jeśli chodzi o Cartiera, jeśli chodzi o zapach retro, także to koniecznie sobie zerknijcie. Na przykład od Givenchy zapach Organza, zapach, który jest też bardzo ciekawy, bardzo aromatyczny, orientalny, ciężki, intensywny. To również jak najbardziej zapach retro. Dalej idziemy z marką Dior. Zapach Miss Dior, ale wersja oryginal. Jest to wersja zapachu, która w niczym nie przypomina obecnych zapachów Miss Dior, które są klasyczne, lekko orzeźwiające, kwiatowe, lekko owocowe, generalnie takie zwiewne perfumy, jeśli chodzi o Miss Dior. Natomiast jak będziecie mieli gdzieś okazję, powąchajcie koniecznie Miss Dior Original. Jest to zapach bardzo retro, bardzo ciekawy, ciężki, jednocześnie ma tą nutę taką męską troszeczkę, taką kolońską, bardzo, bardzo ciekawa kompozycja, także zapach ciężki do dostania, ale myślę, że gdzieś go tam wygrzebiecie. Bardzo, bardzo, bardzo fajny. Jeśli chodzi o na przykład serię Poison, no to na przykład ten klasyczny, zielony, czy tam czarny, jak zwał, tak zwał, zależy od światła, w jakim się znajduje. On również ma nutę retro. Bardzo ciekawa kompozycja. Dalej idziemy, marka Chanel i z marki Chanel no to klasyk, Chanel numer pięć, aldehydowy zapach kwiatowy, który jest bardzo dziwny, wręcz metaliczny, a to wszystko za pomocą tych aldehydów, które znajdują się w środku. Po pewnym czasie robi się bardzo taki mydlany, naprawdę ciekawa kompozycja. Dalsze zapachy marki Chanel to na przykład numer dziewiętnaście, który jest takim orzeźwiającym, męsko-kolońskim, można powiedzieć, z tamtego okresu zapachem, który bardzo taki jest specyficzny, świeży, orzeźwiający. Wersja pudrowa zapachu marki Chanel to też jest ciekawa kompozycja, ponieważ mamy orzeźwienie, a jednocześnie czujemy bardzo mocną pudrowość z tego zapachu. Czarna, klasyczna Coco. Uwielbiam ten zapach. Mega intensywny, bardzo hardkorowy, ciężki, czyli też dla takiej osoby mocno i silnie stąpającej po ziemi. Bądź ten zapach świetnie się nada na wieczór. I na koniec na przykład weźmiemy sobie od marki Yves Saint Laurent klasyczny Opium. Zapach naprawdę przepiękny, zapach, którym można się kąpać. Generalnie zapach od marki Yves Saint Laurent Opium jest zapachem, który jest bardzo, bardzo ciepłym i bardzo takim wygładzonym zapachem, jeśli chodzi o taki stary orient.
Naprawdę jest to zapach, który jest bardzo ciepły i bardzo otulający i od razu po powąchaniu tego zapachu na myśl przychodzi mi gorąca pustynia, przepiękny arabski pałac i generalnie żyć, nie umierać. Generalnie przepiękny zapach, także warto go przetestować i dać mu szansę. Nawet jeżeli Wam się nie spodoba na bloterze, to koniecznie psiknijcie chociaż sobie jeden spray na skórę i powąchajcie go za kilka godzin. Zobaczycie, jak przepięknie się on rozwija. No dobrze, podałem Wam kilka przykładów zapachów retro, męskich oraz damskich. Są to naprawdę ciekawe kompozycje, więc koniecznie jak będziecie mieć okazję gdzieś w perfumerii, to sprawdźcie. Przetestujcie przede wszystkim na skórze. Zapachom retro trzeba dawać nawet czasami kilka szans, albo generalnie przynajmniej dwie. Pierwszą na bloterze, jeżeli się nie spodoba, to koniecznie na skórę, ponieważ te zapachy retro na skórze przepięknie się rozwijają. Zupełnie pachną inaczej na początku i zupełnie inaczej pachną na koniec, także naprawdę warto je potestować. Podsumowując, generalnie nie używamy stwierdzenia babcine zapachy bądź perfumy dla dziadków. To są, można powiedzieć, takie lekko obraźliwe słowa w stosunku do osób, które używają takich zapachów, ponieważ zapachy retro może lubić każdy. I generalnie nasze zapachy, które my dzisiaj używamy, za te piętnaście lat ktoś również może nazwać, że są babcine bądź dla dziadków. I jak się wtedy poczujecie, gdzie używacie, będziecie używać na przykład pięć lat czy dziesięć lat swojego ulubionego zapachu, a wy spotkacie się z kimś i powie wam, że śmierdzi ten perfum jak dla, na przykład dla starej baby. Wiadomo, że jest to niemiłe i nieprzyjemne. Także na takie zapachy mówimy, że są to zapachy retro i nie ma czegoś takiego jak babcine zapachy bądź dziadkowe zapachy. Są to zapachy, które były używane przez naszych dziadków i przez nasze babcie, ponieważ takie zapachy były dostępne i trzeba to generalnie szanować, ponieważ dostęp do perfum w tamtych czasach był naprawdę bardzo trudny, a perfumy były bardzo drogie. Dziś możemy sobie pozwolić na takie perfumy, nie pójść na dwie imprezy i mamy perfumy. Także w naszych czasach jest dużo łatwiej zdobyć takie zapachy, więc pielęgnujmy takie zapachy retro, kupujmy zapachy retro, żeby marki przypadkiem ich nie wycofywały, bo jak wiemy, w dzisiejszym czasie rządzi pieniądz, więc jeżeli coś się nie sprzedaje, coś co mało ludzie kupują, to niestety, ale takie zapachy są wycofywane. Znów czekam na Wasze komentarze pod filmem. Dajcie znać, proszę, jak Wasze perfumy były odbierane. Jeżeli lubicie zapachy retro, to napiszcie, jakie mieliście sytuacje z nimi związane, czy ktoś Wam właśnie powiedział takie niemiłe słowa, czy generalnie może zapachy retro spodobały się tym osobom. Jeżeli nie lubicie zapachów retro, to również napiszcie, dlaczego ich nie lubicie. Generalnie rozpisujcie się na temat retro zapachu, będzie mi mega miło to czytać. Oczywiście odpiszę na komentarze, także zapraszam. Jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!